Z zawodu kucharz. Ojciec, mąż, emigrant w słonecznej Hiszpanii. Ale kiedy zaczęto rozplątywać pajęczynę przestępczego imperium, szybko okazało się, że Maciej D. to nie tylko postać z trybun. To człowiek, który miał w rękach milionowy biznes. Przemyt, produkcja, hurtowa dystrybucja nielegalnych substancji, szyfrowane komunikatory, policyjne zasadzki i zdrady w szeregach. W lutym dwa tysiące jedenastego roku, kiedy Lech Poznań mierzył się w europejskich rozgrywkach ze Sportingiem Braga, niepozorna scena zarejestrowana ukrytą kamerą mogła umknąć uwadze przypadkowego obserwatora, ale dla śledczych była niczym okno do przestępczego podziemia. Nagranie ukazało moment, gdy przez boczną bramę stadionu grupa mężczyzn bez konieczności posiadania biletów i bez poddawania się jakiejkolwiek kontroli została wpuszczona na teren obiektu. Byli to lokalni chuligani, dobrze znani w środowisku ultrasów. Wśród nich rozpoznany przez funkcjonariuszy specjalizujących się w zwalczaniu przestępczości stadionowej znalazł się Maciej D., znany szerzej pod pseudonimem Didi. Na trybunie zarezerwowanej dla najwierniejszych i najbardziej wpływowych ultrasów Didi zajmował miejsce honorowe, tuż obok bębnów na tak zwanym gnieździe, skąd koordynował doping. Dziś Maciej D., mający trzydzieści osiem lat, prowadzi zupełnie inne życie niż wtedy, gdy wypełniał stadionowy sektor swoją charyzmą i wpływami. Ma żonę i dzieci, a dotychczas mieszkał w słonecznej Hiszpanii, z dala od zimnego Poznania i jego pełnych emocji trybun. Jednak jego przeszłość nie pozwoliła mu o sobie zapomnieć. Prokurator Jacek Szymanowski przez wiele lat nie ustawał w wysiłkach, by sprowadzić Macieja D. przed wymiar sprawiedliwości, wydając za nim list gończy oraz europejski nakaz aresztowania. Zarzuty, które ciążyły na byłym liderze ultrasów, nie były błahe. Śledczy oskarżali go o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Około rok wcześniej adwokat reprezentujący Macieja D. podjął kontakt z prokuratorem Szymanowskim, proponując układ. Jego klient był gotów przylecieć do Polski i złożyć wyjaśnienia, pod warunkiem, że wcześniej sąd wystawi tak zwany list żelazny zapewniający mu możliwość odpowiadania z wolnej stopy i chroniący go przed aresztowaniem aż do momentu prawomocnego rozstrzygnięcia sprawy. Sąd w Poznaniu przystał na tę propozycję, lecz za cenę Maciej D. musiał wpłacić milion złotych poręczenia majątkowego. Według słów prokuratora na tę kwotę zrzuciła się cała grupa osób, co tylko potwierdzało, że Maciej D. nie był samotnym wilkiem, lecz człowiekiem, za którym stała rozbudowana sieć powiązań. Rozprawa sądowa przeciwko Maciejowi D. miała ruszyć w połowie lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w poznańskim sądzie. Jednak proces nie doszedł do skutku. Na drodze stanęły problemy zdrowotne oskarżonego, które zatrzymały go w Hiszpanii. Maciej D., z zawodu kucharz, niejednokrotnie przewijał się w aktach policyjnych. Bywał zatrzymywany za udział w brutalnych bójkach oraz zamieszkach stadionowych, w których uczestniczyli także chuligani innych drużyn.
Szczególnie bulwersująca była sytuacja, gdy w pokoju jego zaledwie trzyletniego dziecka funkcjonariusze natrafili na pistolet. Maciej D. tłumaczył wtedy, że broń przyniósł mu znajomy na przechowanie. Niestety ów znajomy nie mógł ani potwierdzić, ani zaprzeczyć tej wersji, gdyż zginął tragicznie w wypadku. Rok wcześniej Maciej D. zapewniał prokuratora Szymanowskiego, że jego dochody pochodzą z legalnej działalności gospodarczej prowadzonej w Holandii, a miesięczne zarobki sięgają pięciu tysięcy euro, czyli około dwudziestu jeden tysięcy złotych. Dokumenty oskarżenia nie precyzują jednak, czym dokładnie zajmowała się ta działalność. Wiadomo natomiast, że Maciej D. był właścicielem jednopiętrowego domu położonego w hiszpańskim mieście Alicante, którego wartość oszacowano na około milion sześćset tysięcy złotych. Prokurator podkreślił, że na mocy decyzji sądu Maciej D. nie ma prawa sprzedać tej nieruchomości. Poznańska prokuratura zabezpieczyła ją, aby odzyskać równowartość zysków, które, jak twierdziła, pochodziły z przestępczej działalności. Śledczy ustalili, że w latach od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego Maciej D. stał na czele zorganizowanej grupy przestępczej działającej zarówno na terenie Poznania, jak i Hiszpanii. Grupa ta zajmowała się uprawą konopi, produkcją suszu konopi oraz handlem zarówno suszem, jak i koką, które następnie odsprzedawano. Prokurator oskarżył również Macieja D. o osobisty udział w obrocie substancjami, w tym także amfą, oraz organizowanie przemytu suszu konopi do Polski i prowadzenie dwóch plantacji w Hiszpanii, na których rosło aż dziewięć tysięcy krzewów konopi. Akta oskarżenia obejmują czterdzieści sześć stron, wypełnionych szczegółami operacji i relacjami świadków. Pierwsze sygnały na temat roli Macieja D. w handlu substancjami pochodziły od Artura K., znanego jako Kolor. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku policja wkroczyła do jego domu we wsi Dymaczewo pod Poznaniem. Kolor próbował uciec przez okno, lecz szybko został zatrzymany. W lodówce, która znajdowała się w altanie ogrodowej, funkcjonariusze odkryli amfę. Kolor, decydując się na współpracę z wymiarem sprawiedliwości, wyznał, że przez kilka lat handlował substancjami wspólnie z Kajetanem D., bratem Macieja. Ujawnił, że towar trafiał z Hiszpanii i Holandii, a głównym organizatorem przemytu był nie kto inny jak właśnie Maciej D. Opowieść Kolora ujawniała również, że pewnego dnia holenderska policja zatrzymała Macieja z pokaźną sumą pieniędzy. Prokurator Szymanowski potwierdził, że w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku faktycznie doszło do interwencji w hotelu w Holandii. Tam w pokoju, który Maciej D. dzielił z innym mężczyzną, funkcjonariusze znaleźli trzydzieści osiem tysięcy euro, co wówczas odpowiadało około stu sześćdziesięciu tysiącom złotych. Prawdziwy przełom w śledztwie nastąpił jednak w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy w Mosinie pod Poznaniem policja zatrzymała dwóch mężczyzn rozpakowujących transport ogórków z Hiszpanii. Jednak wśród warzyw ukryte było coś znacznie cenniejszego dla przestępczego świata – ponad dwieście pięćdziesiąt kilogramów suszu konopi. Jeden z zatrzymanych, Paweł P., znany jako Poczwara, był kurierem substancji i również związanym z kibicami Lecha Poznań.
Poczwara zdecydował się na współpracę z prokuraturą. W zamian za obietnicę złagodzenia kary zaczął ujawniać kulisy przestępczego procederu, w którym uczestniczył. To przede wszystkim na podstawie jego wyjaśnień powstał obszerny akt oskarżenia rzucający światło na działalność Macieja D. i jego siatki, która przez lata umykała wymiarowi sprawiedliwości. Cała ta historia pokazała, jak cienka granica dzieliła świat stadionowego dopingu od głębokiego podziemia, gdzie za fasadą sportowych emocji kryły się nielegalne interesy, brudne pieniądze i sieci powiązań, które sięgały daleko poza granice kraju. Paweł P., znany w półświatku jako Poczwara, nie miał wątpliwości co do roli, jaką Maciej D. odgrywał w całym przestępczym przedsięwzięciu. Według jego słów to właśnie Maciej D. był głównym mózgiem całego procederu. To on podejmował decyzje, ustalał kierunki działań, wskazywał ludziom zadania do wykonania. Poczwara natomiast pełnił funkcję wykonawcy, człowieka od brudnej roboty posłusznie realizującego rozkazy swojego przełożonego. Ich współpraca, choć formalnie oparta na zaufaniu i lojalności, była w rzeczywistości układem zależności, w którym Maciej miał pełną kontrolę nad sytuacją. Ich drogi zawodowe skrzyżowały się bliżej w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to Maciej D. jeszcze mieszkając w Polsce wciągnął Poczwarę w swoje przestępcze struktury. Wówczas Poczwara wynajął mieszkanie na osiedlu Lecha w Poznaniu. Nie było to jednak zwykłe lokum. To mieszkanie pełniło funkcję magazynu, a zarazem miejsca, gdzie substancje dostarczane przez Macieja były przechowywane i porcjowane przed dalszą dystrybucją. Już wtedy operowali na skalę, która znacznie wykraczała poza drobną sprzedaż uliczną. W samym okresie od czerwca do grudnia dwa tysiące czternastego roku Maciej D. miał sprowadzić na teren kraju aż sto dziesięć kilogramów suszu konopi. Takie liczby wskazywały na działalność o charakterze hurtowym, wymagającą sprawnej logistyki i rozbudowanej sieci odbiorców. Z akt oskarżenia wyłania się obraz człowieka, który potrafił szybko reagować na zmieniające się okoliczności. Kiedy jeden z dostawców został zatrzymany przez policję, Maciej D. natychmiast rozpoczął poszukiwania nowego źródła zaopatrzenia. W ciągu kolejnych dwóch lat udało mu się zdobyć kolejne kilkaset kilogramów suszu konopi, które Poczwara przechowywał już w innym wynajętym mieszkaniu, tym razem na osiedlu Tysiąclecia. To pokazuje, że operacja była nie tylko elastyczna, ale i rozproszona, co utrudniało jej rozpracowanie przez organy ścigania. Według ustaleń prokuratury to Maciej D. decydował, kto miał być kolejnym odbiorcą substancji przechowywanych przez Poczwarę. W listopadzie dwa tysiące szesnastego roku Maciej D. nawiązał współpracę z pewnym żołnierzem, chuliganem związanym z Lechią Gdańsk, który dzięki swoim kontaktom w Hiszpanii otworzył przed Maciejem nowe możliwości zaopatrzenia. To porozumienie pokazało, jak w obliczu zysków nawet najzagorzalsze animozje potrafią zostać zawieszone, choć chuligani Lecha Poznań oficjalnie pałeli nienawiścią do chuliganów Lechii Gdańsk, w interesach związanych z substancjami i pieniędzmi wrogość traciła znaczenie.
Pod koniec dwa tysiące szesnastego roku Maciej D. przeniósł się na stałe do Hiszpanii, skąd nadzorował działalność całej siatki przestępczej. Susz konopi trafiał do Polski ukryty w ceramicznych donicach, które były transportowane ciężarówkami. Po dotarciu na miejsce towar rozładowywano w wynajętych halach zlokalizowanych w Bogucinie, Komornikach oraz Poznaniu. Następnie Poczwara przewoził ładunek do kolejnego wynajętego mieszkania na osiedlu Fabianowo, a później do domu na Ławicy, gdzie dzielił substancje na mniejsze partie i przekazywał kolejnym osobom zgodnie z poleceniami Macieja D. W gronie odbiorców znajdowali się między innymi brat Macieja oraz znany w półświatku młody Antol, co potwierdzało, że sieć dystrybucji była gęsta i powiązana z różnymi postaciami przestępczego świata. Maciej i Poczwara utrzymywali kontakt za pośrednictwem aplikacji szyfrujących zainstalowanych na smartfonach, co miało chronić ich rozmowy przed nasłuchem policyjnym. Stosowanie takich środków ostrożności świadczyło o wysokiej świadomości ryzyka i znajomości metod operacyjnych stosowanych przez służby. Jak podkreślił prokurator Szymanowski, ogromnym wyzwaniem dla grupy prowadzonej przez Macieja okazała się pandemia koronawirusa. Ograniczenia w transporcie i trudności w kontaktach międzynarodowych poważnie skomplikowały możliwość sprowadzania substancji. Jesienią dwa tysiące dwudziestego roku Poczwara udał się do Sochaczewa pod Warszawą po kolejną partię suszu konopi, starając się utrzymać zaopatrzenie mimo niesprzyjających okoliczności. Tymczasem, jak twierdził prokurator, Maciej D. rozpoczął starania, aby zorganizować jednorazowy, duży transport środków odurzających przeznaczonych dla odbiorców w Poznaniu i okolicach. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku policja przechwyciła taki transport w Mosinie pod Poznaniem, co doprowadziło do zatrzymania Poczwary. Organizacją tego przemytu miał zająć się brat Macieja D., ponieważ już w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Maciej został zatrzymany przez hiszpańską policję i oczekiwał na ekstradycję do Polski, mając na koncie zarzuty związane z inną sprawą karną. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Hiszpania zdecydowała o wydaniu Macieja D. Polsce, jednak po krótkim czasie odzyskał on wolność, gdyż prokuratura uchyliła wobec niego areszt. Niedługo później opuścił Polskę i ślad po nim zaginął, co w środowisku przestępczym nie było zaskoczeniem. Taki ruch mógł być jedynie kolejnym krokiem w jego grze z wymiarem sprawiedliwości. Cała historia pokazywała, że świat kibiców, na pierwszy rzut oka kojarzący się z piłkarską pasją i bezinteresownym dopingiem, bywał w rzeczywistości bramą do ciemnych interesów, w których lojalność, przynależność i honor ustępowały miejsca kalkulacji, pieniądzom i nielegalnym zyskom. Podczas pobytu w słonecznej Hiszpanii Maciej D. nie ograniczał się jedynie do roli pośrednika i dystrybutora suszu konopi, którą wysyłał do Polski. Według prokuratora jego działalność była znacznie bardziej rozbudowana i obejmowała także własną produkcję tej substancji. Potwierdzenie tej wersji wydarzeń znalazło się w zeznaniach Macieja R., mężczyzny, który przez okrągły rok przebywał na hiszpańskiej ziemi, współpracując ramię w ramię z Maciejem i dwoma innymi osobami przy prowadzeniu plantacji konopi. Z relacji Macieja R. wyłania się obraz człowieka, który nie tylko zarządzał operacją, ale także dbał o każdy jej detal.
Maciej odpowiadał za dwie plantacje, jedną większą mieszczącą się w przestronnej hali przemysłowej, gdzie rosło aż siedem tysięcy krzewów konopi, oraz drugą, mniejszą, ulokowaną w luksusowej willi, gdzie hodowano kolejne dwa tysiące roślin. W ciągu zaledwie pięciu miesięcy działalności na obu plantacjach udało się wyprodukować dwieście osiem kilogramów suszu konopi. Choć prokurator skupił się jedynie na tym okresie, na podstawie dostępnych dowodów sam Maciej R. sugerował, że uprawa mogła trwać znacznie dłużej, lecz brakowało twardych dowodów, aby ten fakt jednoznacznie udokumentować. W trakcie przesłuchania Maciej R. opowiedział również o rozmowach, które miały miejsce tuż po jego przyjeździe do Hiszpanii. Wynikało z nich, że Maciej D. wspólnie z Sebastianem S. znanym pod pseudonimem Cygan zainwestowali ogromną sumę, półtora miliona euro, czyli ponad sześć milionów złotych, w zakup hali, która stała się sercem ich przestępczej działalności. Ten kapitał pozwolił im nie tylko rozwinąć plantację, ale także zbudować dobrze funkcjonującą strukturę logistyczną obejmującą produkcję, konfekcjonowanie i dystrybucję substancji. Tymczasem Poczwara, kluczowy świadek oskarżenia, który zdecydował się na współpracę z prokuraturą, musiał ponieść wysoką cenę za swoje decyzje. W oczach kibiców Lecha Poznań został uznany za zdrajcę, publicznie znieważany na trybunach stadionu, gdzie transparenty i okrzyki wprost zapowiadały odwet. W obawie o własne życie, a także bezpieczeństwo żony i dzieci, Poczwara opuścił Wielkopolskę i objęty został policyjnym programem ochrony świadków. Mimo że znalazł się pod specjalną opieką, nadal towarzyszył mu lęk i poczucie osaczenia. W liście skierowanym do swojej adwokatki Poczwara podzielił się refleksją, że sam padł ofiarą zdrady. W jego przekonaniu to właśnie Maciej D., dawny współpracownik i mentor, miał zdradzić go jako pierwszy. Według jego wersji wydarzeń to Maciej, będąc już w hiszpańskim areszcie i oczekując na ekstradycję do Polski, przekazał policji informację o planowanym transporcie suszu konopi, umożliwiając funkcjonariuszom przygotowanie zasadzki w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W jego oczach zdrada była aktem kalkulacji mającym na celu uratowanie własnej skóry kosztem dawnych towarzyszy. W liście pełnym goryczy i rozczarowania Poczwara opisywał Macieja D. jako człowieka przebiegłego, zawsze działającego z ukrytym planem. Uważał, że to właśnie jego słowa, iż odsiadka to strata czasu, doprowadziły go na skraj przepaści i zrujnowały mu życie. Te gorzkie słowa ujawniały nie tylko żal, ale i świadomość, że w świecie, w którym działali, zaufanie było iluzją, a lojalność miała swoją cenę. Według ustaleń prokuratury grupa dowodzona przez Macieja D. w ciągu siedmiu lat działalności wprowadziła na rynek ponad trzy tony suszu konopi, a także zajmowała się obrotem amfą i koką. Prokurator Szymanowski oszacował wartość wszystkich substancji na astronomiczną kwotę dziewięćdziesięciu milionów złotych. Interes kwitł, bo jak twierdzili funkcjonariusze zajmujący się przestępczością narkotykową, w Poznaniu można było sprzedać praktycznie każdą ilość suszu konopi.
Problemem nie był brak klientów, lecz czasami ograniczona dostępność towaru. Policjanci byli przekonani, że decyzja Macieja D. o przeniesieniu części operacji do Hiszpanii była krokiem strategicznym, mającym na celu minimalizację ryzyka. Hiszpańskie służby według ich informacji podchodziły do nielegalnych upraw konopi z większą tolerancją niż ich polskie odpowiedniki, co dawało Maciejowi D. większą swobodę działania. Dzięki temu mógł nie tylko zarabiać miliony, ale także prowadzić wygodne życie niedaleko Alicante, w pobliżu Walencji, skąd zarządzał swoją przestępczą siecią. Co więcej, namawiał do emigracji również innych chuliganów Lecha Poznań, otwierając im drogę do zaangażowania się w dochodowy, choć niebezpieczny biznes. Tymczasem w poznańskim sądzie od dwóch lat toczył się proces ponad trzydziestu osób, oskarżonych o przemyt i handel substancjami. Na ławie oskarżonych brakowało jednak Macieja D., który pozostawał ukryty w Hiszpanii, mimo wydania za nim listu gończego oraz europejskiego nakazu aresztowania. Policja nie była w stanie go namierzyć, a jego nieuchwytność jedynie podsycała legendę, jaka narosła wokół jego postaci w środowisku przestępczym. Dopiero w ubiegłym roku Maciej D. zdecydował się powrócić do Polski, korzystając z listu żelaznego, który gwarantował mu odpowiadanie z wolnej stopy. Podczas przesłuchania konsekwentnie nie przyznał się do stawianych mu zarzutów i odmówił składania wyjaśnień, korzystając z prawa do milczenia. siódmego maja w Sądzie Okręgowym w Poznaniu rozpoczął się wreszcie proces Macieja D. Przed sądem również nie miał zbyt wiele do powiedzenia, po raz kolejny nie przyznał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Na kolejnych rozprawach zaplanowano przesłuchanie pierwszych świadków. Pozostali domniemani członkowie grupy Macieja D. odpowiadali w odrębnym procesie. Tymczasem nad głową oskarżonego wisiała realna groźba wieloletniego więzienia. Za przestępstwa, które mu zarzucono, groziło mu nawet piętnaście lat pozbawienia wolności. Proces, choć formalnie dopiero się rozpoczął, już budził ogromne zainteresowanie zarówno wśród przedstawicieli wymiaru sprawiedliwości, jak i w środowisku chuliganów, gdzie echa dawnych lojalności i zdrad nadal brzmiały donośnie. Cała ta historia była niczym scenariusz filmu sensacyjnego ukazującego, jak cienka bywa granica między sportową pasją a przestępczym imperium, budowanym na ryzykownych decyzjach, sieciach zależności i pieniądzach, które potrafiły przyćmić wszystko inne.